Z tej strony Pit Bracia. E, krę- kręcimy dalszą część Empire Earth. Idziemy teraz właśnie na bazę. Mm. Mamy dużo gości, może coś zbudują nam. Ale lotnisko. I, e, tutaj jeszcze kilku mamy.
Panie?
I działka wziąć. Ktoś nas atakuje. O. Oj, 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 oj.
Baczność! Ruszać!
Coś wybuduje ci ludzie. Nie możecie walczyć. Jesteście za słabi. Oj, oj, oj. O. Uniwersytet zbudują. No. A nie, mamy już. Dobra, to zbudujemy jeszcze jedno działko. Okej. Okay. Yy, to teraz bierzemy ciężką artylerię. Yy, I teraz jedziemy właśnie na bazę złych. A tylko oni muszą sobie pójść stamtąd. Dawajcie działka. Dlaczego nie strzelają działka przeciwlotnicze? O, zestrzelony, pięknie. Myślałem, że już nie strzelają.
Ruszać się!
I to już nie będziemy tu męczyć. Dobra, idź.
Czekam na rozkazy.
A ci niech będą walczyć. Okej. Przybyły nam nowe oddziały, które bardzo nam pomogą w podbijaniu bazy. Weźmiemy tutaj. Oj. Też pójdą na to. A co z naszą grupką? Ojej, ojej, chyba kogoś jest nie za dobrze. Tu też z nimi. Musimy z nimi wygrać, bo inaczej będzie źle. Rozwalą nam wioskę. Tutaj też już jest wielka naparzanka. E...
Dzięki, super. A już nie walczcie, już nie walczcie, dalej idziecie.
Ruszać się!
A my jeszcze trzynaście minut.
Baczność! Ruszać!
O, bitwa, bitwa, dawać.
Baczność!
Walczyć. Nie, nie będzie za fajnie, jeżeli to przegramy. O nie. Zabili nas. Nam małą grupkę, a tutaj też. O, już lecą, już jadą, a jeszcze bombowce nasze lecą, więc powinniśmy to wygrać, ale będzie ciężko, jeżeli tego nie wygramy. E, e, teraz musimy zbierać kilka samolotów, żeby one jeszcze ich zniszczyły. trzy T, trzy T i jeden T. O, Hellcaty. Pewnie trochę jak oglądaliście, jak będziecie oglądać nasze filmiki World of Tanks, to może usłyszycie trochę o Hellcatach, bo to są bardzo dobre czołgi. Ale teraz wracamy do naszej gry, której nie dzieje się za fajnie, bo straciliśmy dużą część naszych oddziałów. Yy, gdzieś tu powinny... O, samoloty pięknie zbite. Ale my... Ojej, jest wojna. Jest to duża wojna. A my nie chcemy, żebyśmy jej przegrali. Jej przegrać, więc będziemy na nią wysyłać jak najwięcej oddziałów. Na nich złych. Oj, poginęło nam dużo. Ojej. No, pierwszy samolot jest już gotowy, zaraz ich bo będziemy ich bombardować. Zobacz. Ech.
Oj, albo i nie jest. Co się dzieje, że nie jest gotowy? Czekaj. Mało złota. Ojej, ojej. Coś słabo nam idzie. Musimy złoto wykopać. Yy, teraz się tu ciągle walczą, więc do, okej. Okay. Oni też do nich. No. Wszyscy idą na na nich. Na tamtą. Ej, dlaczego oni muszą nas ciągle atakować? O, jest czołg, uratował nas. O, gościu to nawala. Zaraz powinien być zniszczony. Ja. Strzelamy ciągle tutaj. Jak widzicie, jest ostrzał. Coś się dzieje. Mm, nie, ale nie powiem wam, że też jest świetnie. Yy, wykopać złoto. Yy. Dobra, kręcimy. Robimy to. Skręcimy do. To, to jest już koniec odcinka. W następnym dowiecie się, co się stanie dalej.